Siemka wszystkim. Jura. Jura i dziura. Jura, nie, jakie to wy? Gdzieś w dziurze na Jurze. Tam jest Krzysiek, vlog. Zapraszam do Krzyśka na kanał. A my tu taką dziura znaleźli. Ale nie, ja nie podaję lokalizacji. Po prostu wchodzę do dziury. Bo nową dziura widzę tutaj kopią. Spróbuję wam pokazać. Patrzcie. Zobaczymy, co tam dalej widać. Ja idę, Krzysiek, wchodzę, wiesz? A, proszę. Tu kopane jest, jak widzicie. Zawsze się znajdą koledzy, odkrywcy, gdzie nowe dziury znajdują. Ja spróbuję też tu trochę podejść. Oczywiście ja tam nie będę wchodził. Uuu, tu jest ładnie. O kurde. Ja pierdzielę. O, nowe tematy w jaskini się robią przez naszych odkrywców, kolegów. Ja tam nie wejdę. Spróbuję tak to zrobić. Coś tu widać. Uspokoję film trochę. A ręka drży. Co tu mamy? Chłopie. Odkopali nowy temat. Krzysiek! Krzysiek! Idziemy dalej. Spróbuję się tu przedostać, wam pokazać. Nie jest to proste.
Widzicie, muszę jakoś tu się przemanewrować. Czy jak ja to zrobię? Czekajcie, tak? Film jest super, co? A nie umiem się w ogóle ruszyć. Źle się do tego ułożyłem. Zrobię pauzę może. Dobra, na razie. Dobra, jestem z powrotem. Jak widzicie, uspokoję to trochę. O, chłopie, poszli zdrowo. Patrzcie. O, nowe przejścia, wiesz? Gdzie ty jesteś, Krzysiek? Widzisz mnie, nie? Jesteś? Krzysiu! Dobra, dobra. Bo ja idę dalej, wiesz? Co mówisz?
Powoli wchodzę.
No dobra. Tylko się nie pchaj tutaj za mną całkiem, żebyś mnie asekurował. Ja idę dalej. Aha, tu jest chyba koniec. No to, że ja ci godom, na razie się nie pchaj. No, ja tak włażę, Krzysiek. To jest jakieś przejście inne. Wszystko luźny urobek. Nafedrowali opoki. Super, co? A co tu jest dalej? Wiesz, musiałbyś mieć kask na tym. Plecak zostawi też byś tu wlózł, ale przed tobą jeszcze inne jest rzeczy. Także na razie ja tylko tu sprawdzę. A. Ale zarypiaszczo.
Wow. Patrzcie. No. Tu się można wyprostować nawet. A i tam dalej jeszcze urabiane. Uspokoimy trochę filmik. Ja nie podaję lokalizacji tego miejsca, bo nie chcę, żeby niepotrzebni ludzie tu wchodzili. A ten, kto to robił, to się fest tutaj narobił. Ale zarypiaszczo. Patrzcie. Chwila pauzy. Na razie dychna, Krzysiek, wiesz? Tam jeszcze dalej jest przejście, ale już się dzisiaj niczego, nie jestem w ogóle przygotowany na to, znaczy przygotowany, jestem przygotowany, ale dzisiaj jestem z Krzysiem, a on jest pierwszy raz, więc nie będę tu hardkorował. Ja wam powiem, tylko się wyłożę. A jednak trzeba tu z ekipą przyjechać, który się tym zajmuje. Wychodzimy. Jest naczołgająco. Tam muszę wyjść. Tam byłem na dole. I idziemy w dół, co? Super. Zarypiaszczo. Ale jestem zadowolony. Na Jurze gdzieś w dziurze po prostu, ale jest praca tutaj ludzi, którzy urabiają nowe tematy, więc nie będę polić tematu. Także będę wychodził. Patrzcie. Tu muszę wychodzić. Przestrzeń 40 cm, patrzcie. Muszę tu wyjść. Dam radę, nie? Jak myślicie?
Nie pauzuję. Ciężko jest, wam powiem. Ciężko jest. Na razie zrobię pauzę. Jestem z powrotem. Jestem, jestem, Krzysiu. Wychodzimy. Wychodzimy. To, co teraz robię, to zasługa kolegów z Bielawy. Kolegi Andrzeja i Daniela. Do tego mnie doprowadzili, że w takie miejsca wchodzę. Ale zarypiaszczo. Jeszcze poświecę wam tam. Tam jest ciężkie przejście, czy ciężkie? No. 45. Dobra, jestem, Krzysiu. <laughs> Co?
Jak kopali, nie?
Ale się opoki narobili, wiesz?
To jak tyś tam wlazł, kurde, takie ciasne.
<laughs> A byłeś tu na dole. Byłeś tu na dole, Krzysiek.
Byłem na dole.
No i byłeś przerażony, co?
A tam dalej to było już, kurde.
Tam dalej są dalej wyfedrowane, ale nie wchodzę, bo ty jest dzisiaj pierwszy raz.
No.
A ja mam ciebie pilnować, a nie ty mnie.
A tu rękawiczkę zostawiłeś.
Zostawiłem, dobra, na razie. Gdzie jest Krzysiu? Tam jest Krzysiu. Krzysiu obserwuje.
Pozdrawiam wszystkich.
Tak jest. Wchodźcie na kanał do Krzyśka. Poglądajcie, co tam pokazuje. Dużo z wykrywaczy może, nie Krzysiek, tematów. No, ja robię pauzę. Wyjdę dalej, jeszcze się przeczołgam jeden odcinek. Już jest dobrze, Krzysiek, no. Już jest dobrze. Fajnie mu plecy i dupa, co chyba?
No.
No, tyż tak będziesz wyglądać. No niestety, to wszystko idzie do hasioka prawie. Jeszcze tu się przeczołgam. Uważaj teraz tutaj. Jest tak ślisko. Strasznie ślisko.
Zegarowa.
Jestem z powrotem w następnej dziurze. Ale nie będę tam wchodził. Nie przeciskał się będę. Oszczędzał siły na następne. Nie wiem, czy ja włączyłem telefon, czy ja nie włączyłem. Krzysiek tam sobie nagrywa. To, co wam pokazałem, to wam pokazałem. A ja wychodzę. Jeszcze wam pokażę trochę. Strasznie niszczą, patrzcie, rysują, obrywają. Fatalnie to wygląda. Dobra. Pozdrawiamy z tego miejsca z Krzyśkiem. Trzymajcie się. I do zasiemka. Przepraszam, że chaotyczny film, ale tak to już jest, no, w moim przypadku. Ale zaś coś wam pokazałem fajnego. Na razie. Do następnego. Siemka.